Jeżeli weźmiemy pod uwagę, zaryzykuję takie stwierdzenie, centralne cięcie, jakim jest cesarskie cięcie i odbywa się mniej więcej na tej wysokości, to cesarskie cięcie oczywiście ma wpływ olbrzymi na napięcie podbrzusza, brzucha, bioder, ale wyobraźcie sobie taką sytuację, że musicie zoperować swoje drogi żółciowe. To jest bardziej cięcie skoncentrowane, ingerencja bardziej skoncentrowana na naszej prawej stronie. A może będzie to wycięcie wyrostka. Moi drodzy, blizna. Co chcę powiedzieć? Jeżeli macie bliznę, zwłaszcza po jednej ze stron, jeżeli chodzi o powłoki brzuszne, musicie się zająć tą blizną, bo blizna też będzie sklejką, zlepkiem tkanki mięśniowo-powięziowej i bardzo często jest tak, że my z tą blizną rośniemy. Jeżeli nic z nią nie robimy, to mamy tutaj sporo napięcia. Ta, ta blizna potrafi być, potrafi być bardzo sztywna, gdzie jesteśmy na wyrostek robaczkowy zoperowani w wieku dziecięcym, a jesteśmy już dojrzałymi osobami, tak więc ona też niejako będzie taką sklejką, która będzie wpływać na ustawienie miednicy i może wprowadzać miednicę w takie elewacyjne ustawienie. A więc moi